Cześć hodowcy, dzisiaj gościmy w mojej hodowli. Zakupiliśmy, zakupiłem gołąbka od Huberta Ośko jako wzmocnienie. Właśnie w czwartek byłem go odebrać u Huberta. Wiążę z nim pewne nadzieje, ponieważ startuję tutaj, chcę skupić się na wspólnych gołębnikach. W tym roku pierwszy raz dodałem drużynę na, w sumie dwie drużyny na wspólny gołębnik Giewont. Bardzo mi się to spodobało, więc e, zaczynamy zabawę dalej. Już gołąbka mieliśmy jednego, miałem tutaj w tej hodowli od Huberta Ośko. Daje fenomenalne młode, więc zakupiłem kolejnego. Kolejny już jest zamówiony. E, więc tak, jest to samczyk. Tak się prezentuje. Jest to jeden z najmłodszych gołąbków, jeden z młodszych gołąbków, które były u Huberta Ośko w ostatnim czasie. Więc tak. Bardzo wyrywny samczyk, bardzo żywiołowy. Całą drogę, mimo że jest bardzo młody, gdzieś tam cały, całą drogę wywijał w tej klatce. E, więc tak, samczyk jest, tu jeszcze zrobimy zbliżenie na główkę. Z drugiej strony. Samczyk od strony ojca to sto procent Tomy, e, Tommy Van Gaver, Tom Van Gaver. E, z, e, ojciec to syn Dark Eyes e, na córkę Fina i Teckę. E, Z drugiej strony jak matką tego gołąbka jest Best Olympia, córka Olympic czwórki oraz e, Walterki, jednej z najbardziej znanej e, z samic w hodowli e, Huberta Ośko. Myślę, że bardzo młode są pożądane właśnie z tego, z tej samiczki, więc no, oczekuję no, i mam nadzieję, że, że coś tutaj, jestem pewien nadziei, że coś tutaj ten samczyk wniesie nam do, do hodowli. Także drodzy hodowcy, taki zakup nam się udał. Zobaczymy w przyszłym roku. Dobry lot.